Jeszcze na koniec w imieniu obu klas trzecich chciałabym bardzo serdecznie podziękować rodzicom za zorganizowanie i pomoc w przygotowaniach do naszego balu. Panu dyrektorowi za użyczenie miejsca, sal do zabawy, nauczycielom za pomoc w organizacji, pani Jadwidze Suska za piękne dekoracje, pani Agnieszce Miaskowskiej za muzykę do naszego przedstawienia, panu Markowi Makoszowi za przygotowanie poloneza oraz w szczególności naszym kochanym paniom wychowawczyniom za to, że cierpliwie czuwały i pomagały w zrealizowaniu naszego przedstawienia. Jeszcze raz bardzo dziękujemy.
W imieniu wszystkich rodziców zapraszam trzecioklasistów oraz zaproszonych gości na poczęstunek.
Na kolejnej edycji naszego cyklicznego gimnazjalnego show Musi Mam Talent, czyli Must Be Studniówka.
Jak co roku nasze show zgromadziło wielu gości łaknących kontaktu na żywo z naszymi wielce utalentowanymi uczestnikami programu.
Witamy pana dyrektora oraz nauczycieli naszej szkoły. Mamy nadzieję, że poczucie humoru nie opuści was w trakcie tego widowiska.
Witamy rodziców, dla których być może będzie to pierwsza okazja, by zobaczyć swą pociechę w roli artysty.
A nie rozrabiaki, z powodu którego odwiedzają szkołę częściej niż niektórzy uczniowie.
Witamy też wszystkich pozostałych gości, naszych przyjaciół i krewnych, sąsiadów, ciocię Anię i wuja Adama.
Babcię Jadzie z wnukami.
No to co mam? No to co mam? No to co mam?
Musi mam talent! Zanim przystąpimy do przesłuchania uczestników Musi Mam Talent, na początek krótka prezentacja klas trzecich. Oddaję głos tajemniczemu, choć bardzo spostrzegawczemu obserwatorowi.
Klasa trzecia A liczy 25 uczniów, wszyscy klasyfikowani i promowani. To wymarzona formułka pani Agnieszki Ochnio, którą chciałaby wygłosić na czerwcowej radzie. Ale czy wygłosi? Oto jest pytanie. Czy Sirek Welniunio wyjdzie do czerwca z fazy i ogarnie swoje oceny? Czy Walczak odłoży swoją kolejną bitwę ze starszą o sekundę siostrą do lipca? Czy Łaciaty i Pyśka zdążą wrócić na czas zawodów sportowych, by poprawić stopnie? I gdzie będzie Kuba? Więc w skrócie, idą cum szluk, bo życie to dżungla. Jedni o matko, inni w górę rogi. I jest moc, więc nie lękaj, piąsia, nie pyskuj. Czas na pomidora. Kochani moi, uczcie się proszę. To nie koncert życzeń. Nara.
I jak zwykle o co chodzi, wiedzą tylko nieliczni.
Z kolei wymarzona wiadomość tygodnia dla pani Małgorzaty Górnej. Nie było żadnych skarg na trzecią B. 22 osoby w klasie, z czego 2/3 w nieustannym stanie fazowania. Nie lubią nosić książek do szkoły, bo zniekształcają torby. A człowiek, czytaj dziewczyna, musi jakoś wyglądać, zwłaszcza w trzeciej B. Ulubione przedmioty? Smartfon, własnej roboty papierowa piłka, religia, wychowanie do życia w rodzinie i wiedza o społeczeństwie. Najmodniejszy stan ducha oprócz fazy? Poczucie niesprawiedliwości i kamienia u nogi. W skrócie, właśnie tak myślałem i małe pytanko mam jeszcze. Ja nic nie zrobiłem. Ogarnij ta się ludzie. Koniec ogłoszeń duszpasterskich.
To już wiem, z kim będę mieli do czynienia, ale przecież, no to co mam, no to co mam, no to co mam?
Musi mam talent! Czas na pierwszą prezentację. Zbuntowani i niepokorni, Justin Bieber się nich lepiej nie mówić. Piosenka zaangażowana i boys z trzeciej B.
Niech ten się to przeczyta.
Ja jestem uczeń, ty mnie dobrze znasz. Ciągle wprowadzam cię w stan osłupienia. Czasem wytrzymasz, częściej wpadasz w szał. I lekcja nagle w horror się zamienia. Ciągle bach, bach, bach. Znów uwagi trzy. I nieobecność, choć na lekcji byłem tylko ja, ja, ja. Ja nauczę cię. Powtarzasz, jakbyś jakimś guru była, a ja cóż. Wierzę się, aż nie wierzę, że wierzę się, aż nie wierzę.
Szkoła chce zaraz posłać też. Znowu ciśnienie pewnie podskoczy. I jeszcze mama ma do szkoły wpaść. Wysłuchać, jak syn na złą drogę wtoczył. Tylko pach, pach, pach. Opiekunkę mam, a nawet książek jeszcze nie wyjąłem. I że na mnie też zawsze skupia się, jakbym jedyny w klasie był aniołem, a ja cóż? Jeżę się, aż nie wierzę, że jeżę się, aż nie wierzę.
Ja jestem uczeń, ty mnie dobrze znasz. Często zadaję niemądre pytania, a jak mam fazę, to nie ruszy mnie. I dyrektora przydługie kazanie, tylko bach, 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 zachowanie w dół. Niedługo skali dla mnie w nim zabraknie, tylko ty, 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 ty nie uczy się. Do końca życia będę to pamiętał, a ja cóż. Jeżę się, aż nie wierzę, że jeżę się, aż nie wierzę.
A mi się marzy, że nadejdzie dzień i się dogadamy bez znieczulenia, nie wiem, czy będzie sam. To bez znaczenia, warto mieć marzenia, ciągle bach, bach, bach. Znów uwagi krzyk i nieobecność, choć na lekcji byłem, może mój duch coś, gdy swobodny jest, to twą obecność jakby przegapiłem, a ty cóż, jeżysz się, aż nie wierzę, że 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 jeżysz się, aż nie wierzę.
Wow, no naprawdę, chyba talenty są różne. Wiem coś o tym, bo w końcu jestem jednym z nich.
To teraz krótka możliwości trzecioklasistów w nieco innej dziedzinie, polonistycznej, czyli sztuka przeprowadzania wywiadu.
Słuchajcie, wiem, że mam być niewłaściwy, bo studniówka i tak dalej, ale muszę z wami wywiad zrobić, bo będę mieć pałę z Polaka. A jak zrobię tak no inteligentnie, to może i czwórkę dostanę. Więc sorki, ale nie mam wyjścia, w internecie nic nie znalazłam.
No to dawaj, jak musisz.
A o czym to ma być?
No pan jak czasem co wymyśli, w sumie to sama nie bardzo wiem, o co chodzi, bo posłuchajcie. Przeprowadź wywiad z twoimi kolegami z klasy na temat jak żyć.
No jak to jak żyć? Normalnie. Jeść, pić, w piłę pograć, z kumplami się spotkać, przy kompie posiedzieć.
Weekend jakaś mała impra albo sesja zdjęciowa do fotobloga i z głowy.
No ale to chyba nie o to chodzi, bo tu jeszcze jest dopisek trzecioklasistą.
Co trzecioklasistą?
No jak żyć trzecioklasistą?
No przecież mówiłem. Wiem, w trzeciej klasie jestem.
Parę fotek, Facebook, jakaś impra.
No ale ty jeszcze jesteś dalej w temacie. Jak żyć trzecioklasisto, by nie mieć obniżonego sprawowania?
No co ty, to pytanie nie do nas.
To nierealne. Nie mieć obniżonego zachowania w naszej budzie i w trzeciej klasie to nie z nami rozmowa. Magdy spytaj albo Sylwii, one jeszcze wytrzymują ciśnienie.
No ale tu jeszcze jesteś dalej w temacie. Jak żyć trzecioklasistą, by nie mieć obniżonego sprawowania, w miarę dobre oceny i zachować swój niepowtarzalny wdzięk i urok osobisty. To już coś tematu.
No wiesz.
No nie wiem, dlatego pytam.
Co ci będziemy zdradzać nasze sekrety? A w waszej klasie tak się nie da?
No co ty, za byle co rozliczanie. Trochę makijażu po weekendzie, jakieś pasemka na głowie. Matematyczka komentuje, że się szkoła nie podoba, to pedagog na rozmowę. Pójdzie się po bułki do sklepu, uwaga, koszmar normalny.
No, jak się Pyśka z siostrą urwał z lekcji, to podobno policja ich ma szukać.
No wiesz, trzeba się sportem zajmować, na laptopach się znać. Tu jakieś zawody, tam jakaś akademia do nagłośnienia.
Albo do teatrzyku, tu zaśpiewasz, tam coś przeczytasz, można zaplusować, tu plusik, tam minusik i na dobre się nazbiera. To co, zapisałaś już wszystko?
Co, zapamiętam. Tu plusik, tam minusik i się wyzeruje. Czyli u mnie znowu będzie poprawne. Oh my gosh, zabiją mnie w domu.
No to co mam? No to co mam? No to co mam?
Musi mam talent!
A teraz zapraszamy na wieczór autorski. Uczniowie klas trzecich stworzyli poradnik, jak przetrwać gimnazjum i nie zwariować. Szczególnie polecamy naszym młodszym kolegom i koleżankom. Poradnik sprzedaży w sklepiku szkolnym w cenie ustalonej przez autorów, czyli tak jak ich rada, bezcenny. Musisz to mieć.
Oczywiście przedstawimy tylko fragmenty. Nie wszystko nadaje się do upublicznienia. W końcu nauczyciele słuchają.
I dyrektor, gdyby tak wysłuchał wszystkie nasze tajemnice, skali do sprawowania by zabrakło.
No więc tak, zaczniemy może od przerw, bo to najfajniejsze w szkole. Tom pierwszy, rozdział 55. Kultura najważniejsza, czyli gimnazjalistów kontakty ze sztuką. Podrozdział 146. Od przebudzenia do pierwszego dzwonka. Co robić, gdy przyjeżdżasz do szkoły o 7 rano i tylko kucharki w kuchni pobrzękują garkami? Po pierwsze, skocz do sklepu po jakiś prowiant, do zupy jeszcze dwie przerwy, a ostatnie śniadanie jadłeś w niedzielę koło 11. Po drugie, powyginaj śmiało ciało, przesiedzisz 7 godzin na twardym krzesełku, więc ruch wskazany, bo inaczej garb ci urośnie jak nic. A poza tym pamiętaj, że pierwszy nauczyciel pojawi się w szkole koło 7:30, więc masz pół godziny na zajęcia zakazane w regulaminie szkoły, czyli WSO.
Czyli wystawimy naszą koleżankę Marzenkę na czuja lub każdą inną koleżankę z dobrym wzrokiem i słuchem, a sami na korytarz koło pracowni informatycznej i ćwiczymy sztukę piłkarską samodzielnie wykonaną z zeszytu od polskiego piłką. Przecież euro mamy w Polsce. Gdyby nauczyciel dyżurny pojawił się wcześniej, nasza koleżanka dostanie nagle ataku kaszlu albo się zakrztusi, więc mamy czas na przypomnienie sobie wzorów z chemii na parowanie i z fizyki na ruch niejednostajnie przyspieszony i po prostu szybciutko znikamy.
Zdarza się czasem, że nasza koleżanka nie wie, że już wyparowaliśmy i biedna kaszle od 7:30 do 8:00, ale cóż.